Czy władza stoi ponad prawem? Szef rządu kieruje do prezydenta wniosek, który może wywołać falę kontrowersji i podzielić kraj. Czy ułaskawienie w sprawie korupcyjnej stanie się testem granic odpowiedzialności w państwie? Nie możecie tego przegapić. Ten weekend zmieni wszystko. Pierwszy krok już za nami, a przed nami historyczny tydzień. Czy świat właśnie osiągnął kulminację wojny? Nowości prosto z kuluarów. W najnowszym wydaniu opowiemy o wszystkim, co najważniejsze. Demokracja czy dyktatura? Lider państwa uderza w wolność słowa. Które media trafiły na czarną listę? A może to początek wojny z mediami? Nie możecie tego przegapić. Głośny spór na żywo. Czy w rządzie są osoby popierające węgierską wizję? Po tych słowach pozostaje więcej pytań niż odpowiedzi. O tym wszystkim opowiemy w nowym wydaniu dwadzieścia cztery Polska. W czasach pełnych napięcia i niepewności warto wiedzieć, co naprawdę dzieje się wokół nas. Twój like i subskrypcja to coś więcej niż kliknięcie. To znak, że chcesz być częścią świadomej społeczności. Razem możemy więcej. Wspierajmy się, wymieniajmy informacjami i trzymajmy rękę na pulsie wydarzeń. Zostaw lajka, subskrybuj i bądźmy w tym razem. Czy pokój w Ukrainie jest już blisko? Wykonano historyczne kroki. Wysokiej rangi delegacja ukraińskiego rządu w niedzielę udała się do U S A na rozmowy ze stroną amerykańską dotyczące zaproponowanego planu pokojowego zakończenia wojny z Rosją. Głównym celem wizyty jest nie tylko dialog, ale konkretne działania na rzecz ochrony interesów państwa oraz przyspieszenia procesu pokojowego. Poinformował o tym minister spraw zagranicznych Ukrainy Andrii Sybicha podczas rozmowy z dziennikarzami. Jak podkreślił szef M S Z Ukrainy, w skład delegacji weszli przedstawiciele kluczowych instytucji państwowych. W rozmowach wezmą udział między innymi reprezentanci Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Sił Obronnych oraz Bloku Bezpieczeństwa. Sybicha zaznaczył, że zespół jedzie nie z pustymi rękami, lecz z jasno określonymi zadaniami.
Delegacja ma dyrektywy. Wszystkie niezbędne procedury zostały wykonane. Jedziemy więc z twardym i jednoznacznym stanowiskiem w sprawie obrony interesów narodowych. Ale najważniejsze jest to, aby wykorzystać moment i przyspieszyć wysiłki pokojowe. Jesteśmy wdzięczni U S A i prezydentowi Trumpowi. Zależy nam na kontynuacji tego procesu oraz na zaangażowaniu Stanów Zjednoczonych w działania na rzecz pokoju. Znajdujemy się w momencie, w którym te wysiłki mogą nabrać właściwej dynamiki, by przybliżyć sprawiedliwy pokój dla naszego kraju i przywrócić normalność w życiu Ukraińców.
Według prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego zadaniem delegacji jest szybko i merytorycznie wypracować kroki niezbędne do zakończenia wojny. Podkreślił, że Ukraina kontynuuje maksymalnie konstruktywną współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. Zełenski dodał również, że w ciągu tygodnia czeka ich wiele pracy z partnerami w Europie.
I ważne jest, abyśmy wszyscy mieli jednakowe spojrzenie na sytuację i rozumieli, że presja na Rosję jako jedyną przyczynę tej wojny, a nie na Ukrainę, może realnie zadziałać na rzecz pokoju. Napisał prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Sekretarz stanu U S A Marco Rubio z kolei wyjaśnił, że zakończenie wojny powinno zapewnić Ukrainie długotrwałe bezpieczeństwo oraz możliwość rozwoju. Ekskluzywne szczegóły z kuluarów.
Jesteśmy już w połowie drogi do zapewnienia niepodległości Ukrainy. Dziś osiągnęliśmy znaczący postęp.
Obecnie omawiamy przyszłość Ukrainy, bezpieczeństwo, dobrobyt i odbudowę kraju. Czekamy na owocne spotkanie.
Czy Ukraina powinna oddać część swojego terytorium, aby zakończyć wojnę z Rosją? W najnowszym badaniu United Surveys dla Wirtualnej Polski sprawdzono, co Polacy sądzą o ewentualnych ustępstwach terytorialnych Kijowa w zamian za trwałe zakończenie wojny i podpisanie pokoju z Rosją. Prawie połowa ankietowanych, czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte procent, sprzeciwia się takiej propozycji. Wśród nich dwadzieścia sześć i siedem dziesiątych procent odpowiada raczej nie, a dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych procent zdecydowanie nie. Z kolei czterdzieści cztery i cztery dziesiąte procent badanych uważa, że Ukraina powinna zgodzić się na takie rozwiązanie. W tym gronie jedenaście i osiem dziesiątych procent to osoby całkowicie przekonane, a trzydzieści dwa i sześć dziesiątych procent skłania się ku takiemu stanowisku. sześć i trzy dziesiąte procent respondentów nie potrafiło zająć jednoznacznego stanowiska. Wyborcy koalicji rządzącej K O, Lewica, P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Wśród sympatyków obecnej władzy wyraźnie dominuje sprzeciw. Aż sześćdziesiąt procent nie akceptuje ustępstw terytorialnych ze strony Ukrainy, dwadzieścia pięć procent raczej nie, trzydzieści pięć procent zdecydowanie nie. Poparcie dla takiego scenariusza wyraża trzydzieści pięć procent tej grupy, jedenaście procent zdecydowanie tak, dwadzieścia cztery procent raczej tak. Bez zdania pozostaje jedynie pięć procent. Wyborcy opozycji, PiS, Konfederacja, K K P Razem. Wśród elektoratu opozycyjnego opinie są niemal równo podzielone. czterdzieści siedem procent uważa, że Ukraina powinna oddać część ziem, trzynaście procent zdecydowanie tak, trzydzieści cztery procent raczej tak, natomiast czterdzieści pięć procent jest przeciwnego zdania, trzydzieści trzy procent raczej nie, dwanaście procent zdecydowanie nie. osiem procent nie potrafiło udzielić odpowiedzi. Wyborcy niezdecydowani i niegłosujący. W tej grupie dominuje przekonanie o konieczności ustępstw. Takiego zdania jest sześćdziesiąt procent ankietowanych, dwanaście procent zdecydowanie tak, czterdzieści osiem procent raczej tak.
Przeciw opowiada się trzydzieści pięć procent, dziewięć procent raczej nie, dwadzieścia sześć procent zdecydowanie nie, pięć procent nie ma zdania. Największy kontrast widać między sympatykami koalicji rządzącej, którzy w zdecydowanej większości odrzucają ideę ustępstw, a grupą niezdecydowanych i niegłosujących, gdzie dominują głosy poparcia dla takiego rozwiązania. Wyborcy opozycji okazują się najbardziej podzieleni. Niemal porówno popierają i odrzucają oddanie części terytorium przez Ukrainę. Administracja prezydenta U S A Donalda Trumpa uruchomiła na oficjalnej stronie Białego Domu specjalną sekcję, w której zamieszczono listę mediów, które, zdaniem Białego Domu, rzekomo rozpowszechniają fake newsy. Nowy dział nosi nazwę Sala Wstydu dla Winowajców i obejmuje niemal wszystkie czołowe amerykańskie redakcje. Strona została opublikowana na witrynie Białego Domu. Zespół Trumpa podszedł do tworzenia listy opozycyjnych mediów w sposób wyjątkowo kreatywny. Co tydzień publikowany jest ranking redakcji, które najbardziej kłamały o Trumpie. Przykładowo w minionym tygodniu pierwsze miejsce zajęło The Washington Post, podczas gdy znienawidzona przez Trumpa stacja C N N znalazła się dopiero na czwartej pozycji. Jest też osobna analiza tak zwanych stałych naruszycieli. Im intensywniejszy kolor na wykresie, tym częściej dane medium ma rzekomo kłamać na temat Trumpa. Trump regularnie wdaje się w konflikty z dziennikarzami i odpowiada im w wulgarny sposób. Niedawno kazał jednej reporterce milczeć świnio, a inną nazwał głupią. Premier Izraela Benjamin Netanjahu, wobec którego toczy się kilka postępowań korupcyjnych, skierował do prezydenta kraju, Icchaka Herzoga, oficjalny wniosek o ułaskawienie. Poinformowała o tym kancelaria prezydenta w niedzielę trzydziestego listopada. Jak podaje The Times of Israel, wniosek składa się z dwóch dokumentów, liczącej sto jedenaście stron prośby podpisanej przez adwokata premiera Amita Haddada oraz osobistego listu podpisanego przez samego Netanjahu.
Kancelaria prezydenta jest świadoma, że to nadzwyczajna prośba o poważnych konsekwencjach. Po otrzymaniu wszystkich wymaganych opinii prezydent odpowiedzialnie i rzetelnie rozpatrzy wniosek. Przekazano w komunikacie.
Przedstawiciele biura Herzoga poinformowali, że dokumenty trafiły już do działu prawnego kancelarii, skąd zostaną przekazane do Ministerstwa Sprawiedliwości Izraela. Odpowiedni departament zbierze opinie wszystkich właściwych organów ministerstwa, a następnie przekaże swoje rekomendacje doradcy prawnemu kancelarii, który na ich podstawie podejmie ostateczną decyzję. Prezydent Izraela ma prawo ułaskawiać osoby skazane przez sąd, a w wyjątkowych przypadkach także te, wobec których proces sądowy jeszcze się nie zakończył, o ile zostanie uznane, że leży to w interesie publicznym.
W krótkim nagraniu wideo opublikowanym przez partię Netanjahu Likud, szef izraelskiego rządu stwierdził, że jego sprawa podzieliła kraj, a ułaskawienie miałoby pomóc w przywróceniu jedności narodowej. Dodał również, że obowiązek stawiania się w sądzie trzy razy w tygodniu odciąga go od kierowania państwem. Prezydent Polski Karol Nawrocki odwołał spotkanie z Viktorem Orbanem po jego wizycie na Kremlu. Ta decyzja wywołała ogromny rezonans wśród polityków. Doszło nawet do publicznej debaty. Z kolei sprawę w programie Siódmy Dzień Tygodnia w Radiu Z komentowali goście Andrzeja Stankiewicza. Jarosław Sellin z PiS ocenił, że prezydent reaguje adekwatnie do bieżących wydarzeń.
Że, Karol, że prezydent Karol Nawrocki adekwatnie reaguje na wydarzenia bieżące. Przecież zaraz po ujawnieniu tego dwudziestoośmiopunktowego planu, który, który spowodował no, wzburzenie i na Ukrainie, i w całym tak zwanym kolektywnym Zachodzie. Jeżeli był oczywiście prawdziwy, bo do końca nie wiadomo, czy ten przeciek medialny był takim planem, który dostał na biurko Zełenski, ale załóżmy, że, że był w miarę bliski prawdy, to prezydent Karol Nawrocki wydał natychmiast oświadczenie sprowadzające się do tego, co wszyscy mówią, że na Zachodzie, że nic o Ukrainie bez Ukrainy i że jeżeli pokój, to, to musi być zawarty w taki sposób, żeby Ukraina miała poczucie jakiegoś zwycięstwa czy, czy wyjścia z twarzą. Bo
Z kolei Robert Biedroń z Lewicy odniósł się do aktywności polskiego prezydenta na arenie międzynarodowej. Według europosła Nawrocki powinien jak najszybciej spotkać się z prezydentem Zełenskim.
Prezydent Nawrocki powinien zrobić wszystko, żeby jak najszybciej spotkać się z prezydentem Zełenskim. Nie zrobił tego do dzisiaj. To jest sytuacja wyjątkowa. No naprawdę, jeżeli chce się być liderem państwa, które ma coś do powiedzenia, to trzeba być przy tym stole. No trzeba rozmawiać.
W trakcie rozmowy emocje wzięły górę, gdy poseł Konfederacji przyznał, że potrafi zrozumieć perspektywę węgierskiego rządu.
Byłem niedawno na Węgrzech. Ja rozmawiam z Węgrami, to nie tylko są przedstawiciele obozu politycznego.
Rozmawiacie z ludźmi Orbana, no nieustannie.
To, że Orban spotyka się z Putinem, panu nie przeszkadza.
No tak. A ja nawet, a ja nawet rozmawiam z wami, wiecie co? No, <laughs> nawet, nawet rozmawiam z
Uważa pan,
Panie pośle,
wami.
że pan
Nawet
panie pośle.
redaktor i my jesteśmy gorsi od Putina?
rozmawiam z wami. Nie, spokojnie, spokojnie, ale to co mam...
Naprawdę? I słuchacze Radia Z są gorsi od Putina?
mam...
To pan sugeruje?
Ja, powolutku, powolutku, panie europośle, spokojnie. Rozmawiam, rozmawiam i z Fideszem, i rozmawiam z opozycją, bo nie daliście mi dokończyć.
Się pan zapędził.
Właśnie powiedziałem powiedzieć, że nie rozmawiałem tylko z przedstawicielem obozu, obozu Orbana, a z nimi również też rozmawiam, ale rozmawiałem z o przedstawicielami innych środowisk. Oni rozumieją, oni rozumieją tą perspektywę, bo oni chcą mieć tanie...
Dobrze, to inaczej zapytam. Dobrze, to inaczej.
Ja, ja, ja rozumiem ich perspektywę, ale ja się z tą perspektywą nie zawsze zgadzam.
To chcą mieć tanie surowce, tak?
Nawet bym powiedział, że bardziej się nie zgadzam niż zgadzam.
Dobrze, a to
Z kolei dodał także, że jest politykiem propolskim i zamierza tak działać. To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, bądźcie na bieżąco. Subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.